27 października odbywały się kolejne trzecioligowe derby Bielska-Białej. Tym razem po raz drugi w tym sezonie na stadionie miejskim BKS zmierzył się z drugą drużyną TS Podbeskidzie. Po niespodziewanej porażce Rekordu z GKS-em Pniówek Pawłowice 2-3 BKS miał szansę na zajęcie pozycji wicelidera trzeciej Ligi Śląsko-Opolskiej. Po pierwszej połowie spotkania było 0-0.
Cały czas pod prądem lewy. Cały czas pod prądem.
W drugiej za strzelanie zabrali się piłkarze Podbeskidzia. Po strzałach Żeglenia i Kurowskiego TS Podbeskidzie prowadziło już 2-0.
Ja mogę tylko przeprosić kibiców naszych za takie spotkanie. Więc to było najważniejsze spotkanie, bo derbowy pojedynek. No niestety od pierwszych minut niektórzy zawodnicy nie dojechali na to spotkanie.
Po tej akcji mogła paść bramka kontaktowa. Jednak drużynę TSP uratował słupek i do końca meczu Stal nie potrafiła już poważnie zagrozić bramce Piotra Adamka.
To jednak trzeba od początku wejść w mecz, a potem ciężko już się przełamać.
Tymczasem w 90. minucie do bramki BKS Stal jeszcze raz trafił Żegleń.
Bardzo dobrze, pierwsza połowa już była, widać było, że mamy przewagę, prowadzimy grę, stworzyliśmy sobie kilka sytuacji i szkoda, że nie wykorzystaliśmy dogodnych sytuacji, ale w drugiej połowie od razu zaczęło się mocno, udokumentowaliśmy to trzema bramkami w drugiej połowie i cieszymy się ze zwycięstwa.
Wspomnieć warto, że obydwaj strzelcy bramek trenują w pierwszej drużynie Podbeskidzia.
Sześciu zawodników, którzy na co dzień, siedmiu, którzy na co dzień trenują z pierwszym zespołem, a myślę, że kilku pokazało też, że w najbliższym czasie może trener Ojrzyński skorzysta z ich, tak powiem, pomocy.
Tak, z góry chciałem tutaj w imieniu drużyny podziękować wszystkim kibicom, fanatykom BKS-u Stal za doping, bo naprawdę stanęli na wysokości zadania. Szkoda, że myśmy tego nie zrobili, no ale odwdzięczymy się w następnym meczu na pewno.
Porażki BKS-u i Rekordu wykorzystał lider trzeciej ligi Nadwiślanin Góra, pokonując 3-1 Polonię Głubczyce. Ma już 7 punktów przewagi nad drugim Rekordem i 8 nad BKS-em. Druga drużyna Podbeskidzia w tabeli zajmuje 8. miejsce.